Lubicie chodzić do kina? I oprócz filmu, co tak naprawdę jest w kinie dla wielu najważniejsze? Oczywiście, że popcorn. Dlatego ja mam dzisiaj dla Was produkt od firmy Ariete. Jest to maszyna do robienia popcornu. Firma Ariete ma nam do zaoferowania produkt, który sprawi, że będziesz mógł w domowych warunkach stworzyć sobie wieczór kinowy ze świeżym, pachnącym popcornem. Party Time 2954 to fenomenalnie wyglądający sprzęt, stylizowany na amerykańskie lata 50. Urządzenie umożliwi nam w kilka minut zrobienie pysznego popcornu, całkowicie beztłuszczowo, tak jak ma to miejsce w kinach i na festynach. Cześć, ja jestem Patryk i dzisiaj przygotowałem dla Was produkt, który przede wszystkim ma jedną funkcję: zrobienie pysznego, pachnącego popcornu w domowych warunkach. Jest to naprawdę proste, przyjemne, funkcjonalne i sprawia, że od teraz możecie zaprosić dziewczynę do domu, zasłonić okna, włączyć Netflixa, wybrać wasz ulubiony film albo jakąś nowość serialową, kliknąć jeden przycisk, zrobić pachnący, bardzo, ale to bardzo smaczny popcorn i wszystko gotowe. My też sobie zrobimy. Chcesz trochę? Taki puszysty. Muszę przyznać, że korzystanie z tego produktu jest strasznie przyjemne i sprawia bardzo dużo frajdy. Nie wiem jak wy, ale ja zawsze w kinie lubię ten zapach takiego świeżego popcornu, takiej ciepłej kukurydzy, wybuchającej, tego odgłosu wybuchającej kukurydzy. To sprawia, że w mojej głowie zaczynają wracać wspomnienia z ciekawych na przykład filmów, wyjść ze znajomymi do kina. To ma taką swoją otoczkę, która powoduje, że wracamy do tego kina, że chcemy jeszcze więcej. Popcorn sam w sobie jest o wiele lepszy niż taki popcorn z mikrofali, bo jest zdecydowanie bardziej puszysty. To, co mnie zaskoczyło, to prędkość, z jaką to urządzenie wykonuje ten popcorn. Wsypujemy, chwilkę trzeba tylko czekać i on już zaczyna strzelać. Tylko nie zapomnijcie podstawić miski, bo w zestawie miski nie ma. Trzeba podłożyć swoją, ale potem już jest wszystko gotowe. To, na co też warto zwrócić uwagę, to design tego urządzenia. Inżynierowie, projektanci tego produktu od firmy Ariete stwierdzili, że będzie on wyglądał jak takie maszyny grające z lat 50.
W Ameryce. I ja wam powiem, że to naprawdę tak wygląda. Jest wykonane ze świetnych materiałów i stojąc w kuchni zapewniam was, że każdy się zapyta, a co to jest? Czasem nie maszyna do robienia popcornu? I co dalej? Poprosi was, żebyście ten popcorn zrobili. Jeżeli jesteście fanami kina, jesteście fanami popcornu, to to jest rzecz, to jest urządzenie, które musi się znaleźć w waszym domu. I zapewniam was, że od tej pory nie będziecie już korzystać z popcornu do mikrofali, tylko będziecie korzystać z tego produktu. Jeżeli jesteście zainteresowani kupnem maszyny do robienia popcornu od firmy Ariete, to w opisie tego odcinka znajdziecie link do strony, gdzie jest to możliwe. Ja was zapraszam do siebie na popcorn. Teraz się już z wami żegnam. Zostawcie subskrypcję, lajka. Napiszcie komentarz, czy lubicie popcorn. I do następnego.